Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na sierpień 2020 roku dla osób spod znaku Bliźniąt. Proszę Państwa, dziękuję Państwu za Waszą obecność na kanale, za Wasze komentarze, które są dla mnie taką informacją zwrotną, za lajki, za nowe subskrypcje również, za Państwa kontakt ze mną prywatny. Jestem bardzo wdzięczna za wsparcie również. Proszę Państwa, to będzie ogólne czytanie dla bliźniąt. Podkreślam to bardzo, że to będzie czytanie ogólne, więc to nie jest tak, że na wszystkie dziedziny życia się pokażą. Pokaże się coś, co ma trafić do kogoś, tak? Jeżeli mamy konkretne pytania, jakąś sprawę, która akurat nas dotyczy, a tutaj to nie wyjdzie, czasami no nie ma innej opcji, tylko można zadać konkretne, prywatnie pytanie, bo mnie dotyczy to i to i u mnie jest taka i taka sytuacja. Natomiast no nie jestem w stanie i nikt nie jest w stanie dla wszystkich osób spod danego znaku tutaj kart odczytać, tak? Ja mówię wszystkie już opcje, że to może oznaczać nową pracę, nowy związek, przeprowadzkę, nie wiem, nową firmę i tak dalej, a jeszcze nie do każdego to trafi. Także bardzo mocno to podkreślam. I przechodzę do czytania dla osób spod znaku bliźniąt. Bliźniąt, które mają Słońce, Księżyc, Wenus lub ascendent w tym znaku. Proszę bardzo, co dla Was w tym miesiącu. I na początek mamy trójkę mieczy. Przykro mi, bo to jest karta dosyć ciężka, dosyć smutna. Ona mówi o tym, że czujemy jakieś ukłucie w sercu, jakąś zadrę, jakąś ranę. Być może macie po prostu złamane serce, być może ktoś Was w jakiś sposób skrzywdził. Proszę jednak pamiętać, to jest w ogóle Wasza energia, proszę pamiętać, że miecze to są nasze myśli. I nieraz jest tak, że my sobie coś wyobrażamy, jakoś się czujemy, jakoś na dany sposób, na daną sytuację jakieś mamy jakieś wyobrażenie wobec tego. Natomiast to wcale nie musi być tak, że ktoś chciał nas skrzywdzić, tylko po prostu my się tak czujemy, my tak o tym myślimy. Wyzwania wasze na ten miesiąc, no trudny chyba miesiąc, tu się przynajmniej na początku pokazuje, bo to jest karta diabła. I jeżeli to jest ktoś, kto was rzeczywiście skrzywdził i wy macie po prostu dalej problem, żeby zapomnieć o tej osobie albo odciąć się od niej, albo w jakiś sposób jesteście uzależnieni od niej, no to rzeczywiście może być problem, ponieważ karta diabła nie tylko przedstawia osobę spod znaku koziorożca, ale też osobę, która mimo że jest toksyczna, tak naprawdę źle na nas działa. No nie idziemy do przodu z tą osobą, ona nas ściąga w dół i po prostu wbija w dechy, to my nie mamy takiej mocy, żeby się od tego uwolnić. Na takich tradycyjnych kartach diabła ten diabeł trzyma ludzi na łańcuchach. Tutaj akurat tym diabłem jest nasza chęć jedzenia, picia, tutaj akurat jest ta czekolada, czyli coś, co nas bardzo przyciąga, chociaż wiemy, że tego nie powinniśmy. Nie powinniśmy zjeść całego tego tortu, tak? Nie powinniśmy, nie wiem, tutaj ona ma drinka, papierosa, tak? Wiemy, o co chodzi, że to jest po prostu są nałogi, to są używki, ale to jest też po prostu od toksycznej osoby jakieś uzależnienie. Przyczyna obecnej sytuacji: umiarkowanie, czyli wy byście chcieli się uzdrowić z tego, bo umiarkowanie to jest karta spokoju, wręcz przeciwnie niż diabeł. Diabeł to jest coś, co budzi niepokój, a z drugiej strony nie umiemy po prostu wstać i wyjść. Natomiast karta umiarkowania mówi o takim zbalansowaniu naszych emocji, naszego samopoczucia, w ogóle takiego porządku w życiu na zasadzie, że mamy spokój, nie obawiamy się kolejnego dnia, nie obawiamy się osób, z którymi przebywamy. Co przejdzie do przeszłości w sierpniu? Księżyc. Proszę Państwa, księżyc jest kartą raka lub ryb, ale to jest też karta tajemnic, karta niewyjaśnionych spraw i karta marzeń nierealnych. Bardzo możliwe, że ktoś Was mocno zauroczył, bardzo Was do siebie przyciągnął, a tu się okazuje, że to było tylko takie właśnie płonne marzenie. Czyli coś, co jest po prostu nierealne do zrealizowania. Jest to po prostu niemożliwe, żebyśmy z tą osobą byli tak szczęśliwi, jak nam się wydawało. Bo księżyc to są takie marzenia, takie spotkania w nocą, spacery, no po prostu romantycznie, tak? A tutaj nie jest wcale romantycznie. Myślę, że jednak chcecie się od tej osoby odciąć. Jeżeli to dotyczy natomiast pracy, na przykład relacji zawodowych, czy relacji, nie wiem, przyjacielskich, koleżeńskich, no to jak się dowiecie o jakiejś rzeczy, która do tej pory była przed wami ukryta, to będziecie chcieli zdecydowanie się odciąć od tego towarzystwa. Albo od tej osoby, albo od tego towarzystwa. To jesteście wy. Król mieczy to jest osoba spod znaku bliźniąt, wagi lub wodnika. Osoba, która ma przemyślane to już, wie, że to nie jest dla was. Tylko po prostu, czy to nie będzie trudne? Zobaczymy, czy to będzie trudne, czy nie. Co w najbliższym czasie? 9 kielichów. I to jest karta zadowolenia. Bardzo możliwe, ta karta tak naprawdę w tym rozkładzie leży w ten sposób. Czyli z tym trzeba sobie poradzić. To jest wyzwanie, które nam zagradza tą drogę, tak? Staje na naszej drodze. I my musimy najpierw się tej energii toksycznej, takiej uzależniającej pozbyć, żeby poczuć szczęście. Karta dziewiątki kielichów mówi o poczuciu szczęścia naszego w pojedynkę, czyli jestem, nie wiem, zadowolona ze swojej pracy, ze swojej rodziny, ze swojego domu, ze swoich przyjaciół.
Tu partnera nie wymieniam. Na tej karcie jest druga osoba, ale generalnie w dziewiątce kielichów my jesteśmy szczęśliwi ze swoich, że tak powiem, ze swojego życia. Jesteśmy zadowoleni ze swojego życia. Nasz partner nigdy nas nie ma dopełniać czy uzupełnić, jak się mówi, że są dwie połówki. Nie jesteśmy żadną połówką. My jesteśmy całością, nasz partner jest całością, dlatego jesteśmy równorzędni, tak? Więc myślę, że sobie poradzicie z tym, bo jesteście silni. Natomiast mam wrażenie, że bardzo szybko będziecie wyciągać wnioski, konsekwencje wobec tego, co wobec tej osoby prawdopodobnie i, że tak powiem, będziecie chcieli wychodzić na prostą. Jeżeli to była jakaś karma, to może być karmiczna relacja, od razu mówię, bardzo karmiczna, od której po prostu mimo, że na rozum wiemy, że się powinniśmy odciąć, to po prostu nie mamy takiej siły. Tu wygląda, że wy szybciutko wyciągacie wnioski i działacie i jakby chcecie zaprowadzić porządek, że tak powiem. Być może tą osobę w jakiś sposób będziecie chcieli ukarać, ale myślę, że dla Was ważniejsze jest to, żeby się od niej uwolnić. Zobaczymy. Wasze otoczenie. Gwiazda to jest osoba spod znaku wodnika lub jakaś sprzyjająca Wam energia, albo towarzystwo, albo po prostu inni ludzie, sytuacja. Gwiazda to jest takie szczęście, gwiazdka z nieba. I tutaj z otoczenia to idzie do Was, czyli w tym całym zamieszaniu mamy 14, 15, nie ma wieża, tu jest 17, karta numer 17. Raczej idzie to w dobrym kierunku, czyli postęp jest w kierunku tego, żeby się pozbyć takiego kogoś ze swojego życia. Nadzieje lub obawy. Rycerz kielichów to jest osoba wspierająca, osoba ciepła, życzliwa, trochę taka emocjonalna, nadmiernie może emocjonalna jak na wasze standardy, natomiast macie nadzieję, że w takiej osobie będziecie mieli wsparcie. To może być osoba spod znaku raka, skorpiona lub ryb. Teraz jeszcze te znaki zodiaku. Rak, ryby, koziorożec, strzelec, waga, wodnik, rak, skorpion, ryby, bliźnięta, waga, wodnik. Dużo znaków tu się pokazało. I potencjalny rezultat lub rada. Rycerz buław. To jest albo osoba, rycerz buław to jest baran, lew, strzelec, albo wy w takiej, powiedziałabym, energii działania zmierzacie do celu. Co jest w tym miesiącu waszym celem? Pozbyć się takiego toksycznego kogoś. Jeszcze raz powtórzę, to może być każdy. Dla jednego będzie to przełożony, dla drugiego to będzie, nie wiem, wykładowca, dla trzeciego będzie to partner, dla czwartego, nie wiem, rodzic.
Jeszcze raz powtórzę, to jest czytanie ogólne, na pewno nie mówię do Państwa, którzy mnie teraz słuchają, nie do wszystkich, ale to po prostu na każdą dziedzinę musiałoby być inne, tak? Ja postaram się jeszcze te miłosne zrobić, natomiast oczywistą sprawą jest, że każdy sobie dopasuje do swojej sytuacji, jak to dla niego się tutaj przedstawia. Ok. Czyli chcecie przede wszystkim, no i już mam na spodzie talii, biorę talię do pytań i mamy tutaj szóstkę mieczy. Chcecie się oddalić od tej osoby, albo żeby ta osoba się odwróciła i już nigdy do Was po prostu nie wracała. Zaraz zobaczymy. Bo ta osoba no nie działa na Was dobrze. Okej. Dlaczego trójka mieczy? To jest taka sama karta. Mając tą, że tak powiem, zadrę w sercu, wy chcecie się z tego uleczyć i czując to, wy sobie nie pozwolicie na cierpienie, na opłakiwanie, na lamenty, tylko będziecie chcieli od razu działać. To jest zresztą rezultatem, tak jakby wasze jest zamierzenie takie, jak się prawdopodobnie czegoś dowiecie, coś wyjdzie na jaw. I tak jest wasze zamierzenie i tak będziecie robić rzeczywiście. No dobra, sprawdzamy, kto to jest ten diabeł i o co chodzi. Bardzo trudno wam jest się odciąć. Tutaj Król Mieczy już pokazuje, że może być taka siła w was, że się odetniecie. Natomiast w dwójce mieczy żadnego miecza nie opuszcza ta osoba, tak? Czyli ona nie przecina no, czegoś, co by tam było, jakieś tutaj metaforyczne kajdany, czy łańcuchy, czy jeszcze coś innego, sznur. Więc to jest waszym problemem, że po prostu nie wiecie, co macie z tym zrobić, jak się pozbyć tej osoby. O co chodzi z księżycem? Tajemnica. Słuchajcie, powiem tak. Karta kapłanki to też jest karta tajemnicy, to jest też karta intuicji, ale również kobiety w ukryciu. Teraz jeszcze sobie pomyślałam o jednej rzeczy. Karta księżyca to są spotkania w ukryciu. Być może dotyczy to waszego partnera, który po prostu no, zdradza was. Druga opcja, jeżeli to dotyczy na przykład sytuacji zawodowych, czy jakichś, nie wiem, grona znajomych, czy przyjaciół, po prostu o czymś nie wiecie. Po prostu o czymś nie wiecie. Mało tego, mi się pokazała druga karta, która jest tajemnicza. Możecie coś podejrzewać, ale tu jest jakaś bardzo, bardzo ukrywana sprawa. Bardzo.
Król mieczy albo chce się rozstać, albo rozwieść od razu. To jest wasza karta. I to jest wasza karta. Niektórzy z was będą chcieli się rozwieść, rozstać. Przy czym tutaj w ogóle widzimy, że chcemy tą toksyczną osobę zostawić. Dla niektórych to będzie oznaczało rozwód. Już mówię, o co chodzi. Karta kochanków to jest karta, która mówi o relacji, o romansie, o związku, ale mówi też o dokonaniu wyboru. A rycerz, przepraszam, król mieczy to jest prawnik, adwokat, tak, sędzia. I on tutaj może ten miecz po prostu wreszcie opuścić, tak, i jakąś relację przeciąć. Oczywiście to nie jest tak, że wszyscy się w sierpniu rozwiodą, tylko po prostu trafia to do tych, do których ma to trafić. Natomiast niektórzy, jeżeli rzeczywiście by chodziło o jakieś uwolnienie się od kogoś, to przynajmniej taka myśl już Wam przez głowę przejdzie, że może jednak tak należy zrobić. Dziewiątka kielichów, tak jak powiedziałam, poczujecie się dobrze sami ze sobą. Możecie mieć wsparcie w rodzinie, możecie mieć osobę spod znaku byka blisko siebie, która Was będzie tutaj, że tak powiem, no, podnosić na duchu. Wasze nastawienie to jest karta sprawiedliwość. Chcielibyście wymierzyć sprawiedliwość, tak, żeby ta osoba odpokutowała za to swoje, żeby miała takie poczucie samotności, straty jak wy. Żeby się tak samo okropnie poczuła zostawiona, że tak powiem, na lodzie, na mrozie, na śniegu. A co z otoczenia? No gwiazda, jakieś sprzyjające tutaj energie. I to jest wasza energia, może to będzie rzeczywiście osoba spod znaku wodnika, bliźniąt i wagi. Może was ktoś tutaj wspierać. No mówię, macie nadzieję, że ktoś was tak będzie wspierał, absolutnie tak. Bez żadnych oczekiwań na wdzięczność, to też o to chodzi. Że macie osoby przy sobie, które gdzieś was będą cały czas przynajmniej obecne przy was. Wy musicie to załatwić sami, bo wiadomo, że to w naszych głowach jest. Natomiast jeżeli kogoś mamy jeszcze przy sobie, no jest na pewno łatwiej. Do czego to działanie doprowadzi? No na pewno może być jakiś konflikt, dołożę jeszcze kartę, bo konflikt może być, to się tak lekko nie skończy. Ale myślę, że wszystko się dobrze poukłada, natomiast Królowa Kielichów jest to zdecydowanie osoba, która będzie przy Was. Możecie liczyć na kogoś, kto będzie Was w tym wszystkim wspierał. Natomiast no, gdzieś tutaj jakaś kłótnia może się zadziać. Gdzieś jakieś jeszcze tu przepychanki mogą być. Rada dla Was na sierpień. Słuchajcie, trudno jest być sprytniejszym od diabła. Trudno jest, bo to jest karta takiego no, najbardziej toksycznej postaci w tarocie. Ale siódemka mieczy Ten człowiek na tej karcie wcale mu mocno nie ustępuje. Bo to jest spryciarz, kłamczuch, oszust i on jest cwaniakiem. I on po prostu, dla was jako rada, bo to jest jako rada, proszę pamiętać, to nie, gdyby ta karta się pojawiła tutaj, to by była inna interpretacja, to jest rada. Macie być bystrzejsi, szybsi, sprytniejsi od tego tutaj po prostu delikwenta. Wy macie wyprzedzać jego kroki. Macie, przede wszystkim widzę, że was intuicja wam coś podpowie. Przeanalizować jakieś zachowania to jest jakby jedno, ale czy wy czujecie jakąś taką niefajną aurę od tej osoby? I wy macie wyprzedzać jego kroki, także wy macie być bardziej przebiegli niż on, żeby sobie z tą osobą poradzić. Drugie to jest chyba drugi horoskop, gdzie pojawiła się karta diabła i trzeba się z nią tutaj rozprawić. Jeszcze jedno muszę dodać. Karta diabła to są nałogi, uzależnienia, takie typowe od używek, tak? Hazard, seksoholizm, zdrady. To wszystko też przedstawia karta diabła. Więc życzę Wam wolności, miłości, wsparcia, żebyście sobie poradzili ze swoimi trudnymi sprawami, ze swoją ciemną stroną. W tej talii karta diabła nazywa się ciemna strona, tak? Pozbyli się swoich lęków, bo diabeł to też lęki. Nasze lęki, które są generowane tylko przez nas czasami, na zapas się boimy. Żebyście się tego pozbyli i życzę udanego miesiąca i pozdrawiam.